Cześć, witam Was bardzo serdecznie, Krzysztof MK Pasieka. Zapewne wielu z Was posiada jeszcze takie czasopismo Pszczelarstwo i z chęcią do tego wraca. Jednak są młodzi pszczelarze, którzy twierdzą, że takie stare materiały to jedynie na makulaturę lub do pieca. W końcu, moi drodzy, czas na to, abym to ja Wam powiedział, co ja rozumiem, słysząc taki dźwięk wydobywający się z rodziny. Wynika to z obserwacji właśnie takich zdarzeń w rodzinach. Zanim jednak przejdę do sedna sprawy, dziękuję Wam wszystkim za liczne komentarze. W większości komentarzy sugerowaliście, że to może być głód, brak matki, rozczerwiona rodzina. I na tych trzech zagadnieniach obecnie się skupię. Przypomnę tylko, że prawidłowo zimująca rodzina wydaje dźwięk bardzo cichy, wręcz ledwo słyszalny. Te trzy sugerowane zdarzenia mają jednak między sobą różne dźwięki, różne częstotliwości i za chwilę usłyszycie właśnie te dźwięki. Obecnie słyszycie dźwięk rodziny głodnej z charakterystycznym odcieniem szelestu liści. Natomiast ten dźwięk jest dźwiękiem rodziny bezmatecznej. Jest on nierówny, niespokojny, słychać pobrzękiwanie pojedynczych pszczół nakładające się na siebie, jak i również można usłyszeć tak jakby pojękiwanie. Ten dźwięk już znacie, poznaliście go właśnie w formie pytania i myślę, że już wiecie, co on oznacza. Jest całkowicie inny niż dwa wcześniejsze. Jest to oczywiście rodzina rozczerwiona. Można również to poznać po tym, że na innych daszkach śnieg zalega, a na daszku, w której rodzina zaczęła już grzać, śnieg topnieje. Matulka w tej rodzinie podjęła czerwienie już 7 stycznia 2001 roku. Jest to oczywiście materiał z zeszłej zimowli, dlatego jestem w stanie Wam powiedzieć dużo więcej o tej rodzinie, jaki to miało wpływ na wiosenny rozwój. Zostańcie ze mną do końca. W trakcie trwania filmu wymienię osobę, która otrzyma ode mnie upominek. Także w tym przypadku ta rodzina ani nie jest głodna, ani nie jest bezmateczna. Po położeniu ocieplenia szum wyłagodniał, jednak trzeba taką rodzinę już kontrolować, żeby nie zabrakło pokarmu. W lutym, jak dobrze pamiętacie, pszczółki miały możliwość zrobienia oblotu. Wystąpiło przepiękne okienko pogodowe i tak też właśnie zrobiły. To nagranie pochodzi z 24 lutego, czyli dzień po dużym oblocie. Nadal jest ciepło, to umożliwiło mi wgląd do tej rodziny. Oceniłem ilość pokarmu i oceniłem również, ile jest tej pszczoły w rodzinie. Tu jest górny korpus, w którym, jak widzicie, jest również sporo pszczoły.
Marzec i kwiecień niestety nie rozpieszczał pogodą, jednak pszczoły robiły swoje, szły w siłę, co widać po wylotku. I biorąc pod uwagę, że w styczniu matka podjęła już czerwienie, to wcale rodzinie to nie zaszkodziło. I tutaj wskakujemy już w 14 czerwca. Jak widzicie, rodzina jest na 3,5 korpusu, osiągnęła przyzwoitą siłę. W trakcie odbudowała sporą ilość ramek z węzą. Jak widać, pszczoły są łagodne, spokojne, a do tego pracowite. Czas, moi drodzy, na wybranie najbardziej trafnego komentarza. Wybrałem komentarz, którego autorem jest Tomasz Wypasek. Cytuję. Szum wskazuje, że pszczoły grzeją, a nie, że się niepokoją. Tak, moi drodzy, pszczoły miały problem z utrzymaniem temperatury, gdy temperatura na zewnątrz dość mocno spadała na minus. Tak jak już powiedziałem w pierwszej części, autor wybranego komentarza otrzyma ode mnie upominek i jest nim przyrząd do znakowania matek. Mam nadzieję, że przyda się na pasiece i będzie wykorzystany. Gratuluję. Pod wybranym komentarzem napiszę swój adres mailowy, w ten sposób się skontaktujemy. No cóż, to by było na tyle w tej części filmu. Dziękuję, że oglądaliście do końca. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.